Dawno mnie tu nie było, że już nawet nie wiem, jak się nagrywa. I chciałam Wam powiedzieć, że dużo się zmieniło od tamtej pory. Dużo się zmieniło, no rozjaśniłam włosy. Może to widać. Ale już rzadziej chodzę na lumpy i dlatego przez ostatni czas mnie nie było, bo nie mam czasu nawet chodzić. Cały czas do pracy chodzę i praca, i praca. Ostatnio słyszałam, że w Skawinie i w Wieliczce coś może być ciekawego. Jeżeli jesteście z tych okolic, możecie mi dać znać, gdzie fajne są lumpy. Ja taka rozebrana, bo jest gorąco na zewnątrz, a byłam na rowerze. I też się chwilę poopalałam, więc yy, szalejmy. A co narzekać? Trzeba wziąć się do roboty i Wam pokażę, co znalazłam. Muszę tak siedzieć jakimś rozkrokiem tutaj. Dobra. Torebunia na telefon z mango. Też byłam zdziwiona, że w ogóle coś takiego znalazłam. Zarąbiste. A te spodenki, które mam na sobie, też są z lumpa, z My Protein. Taka firma ze sportowymi ubraniami. A torebunia ma nie tylko miejsce na telefon, ale też ma dodatkową kieszonkę. Napierdołę. Ale tutaj jest problem, muszę to zszyć. Nie wiem, jak to zrobię. Nie wiem, czy zwykła igła się przebije przez to. Ale co tam. Na lato będzie, na wakacje. Później mi się pewnie znudzi. A i wracając do torebek. Kupiłam na Zalando z Urban, Urban Classic. Chociaż byłam we Włoszech w Uniqlo, to mogłam sobie kupić oryginalną torebunię. Ale co tam, różnica była trzydzieści złotych chyba. I naprawdę wszystko się tutaj mieści. Chciałam Wam pokazać. Ale to jest ze sklepu normalnego, żeby nie było, że w lumpie. Taką torebunię. I białą. Chociaż powinnam już ją rozpakować, bo nie mam możliwości zwrotu. Bo lato się zbliża. Już jest lato, można by powiedzieć. To białą też sobie zamówiłam. Żeby słońce jakoś nie nagrzewało się, ale ta biała, tak się boję jej używać, bo ona strasznie brudzi się. Bo tą wzięłam, pobrudziłam już czymś jakimś tłustym coś, ale jeszcze tego nie ścierałam. Ta? No fajne. Na rower czy coś. Ale zastanawiałam się, czy można by było z niej zrobić taką nerkę. O, że jak się jedzie na rowerze, to żeby opalać też plecy. Co ja tam o torebkach będę mówiła? Patrzcie. Znalazłam sobie na plaży kocyk. Bardziej to jest taka narzutka. Do czego wam porównać to? No, z Nivei nawet nie widziałam. To ma sześćdziesiąt pięć procent Nie wiem, jakiś dziwny materiał. I trzydzieści pięć poliester. Ale ja sobie wzięłam to ze względu na to, żeby... <coughs> Chora jestem po Włoszech. I żeby to położyć yy, na rzeczy czy coś, czy nawet ja bym się na tym siadła i przykryła się ręcznikiem, żeby się ogrzać, gdy będzie zimno. I zastanawiałam się też, taki był niebiesko-biały, ale mm, czerwony. Bardzo ładny. Jeszcze tego nie dałam do prania, nie chce mi się tego prać. Te rzeczy, które Wam tutaj pokażę, to wyprałam, ale tego jeszcze nie używam, to nie biorę. No. Kupiłam oto leginsy z Oysho. Kojarzycie tą firmę? I są bardzo takie... Czuć pieniądz. Nie wiem dlaczego te rzeczy z Oysho są tak drogie, ale są bardzo fajne. Ciężko się zakłada, kiedy na zewnątrz jest gorąco. To musisz założyć leginsy. No widzicie, to jest X S. Ja Wam pokażę S K. To jest S K i ona składa się z takiego czegoś. Widzicie to? No brudne, bo od y, skóry się ściera. I to jest taka guma trochę. Nie wiem jak to nazwać, bo to jest takie dziwne w dotyku, a raczej to jest guma. I widzicie, to jest S K i patrzcie, ona się tak rozciąga. A ja mam na sobie właśnie tam X S K. <clears throat> I to tak robi się. Ale przylega całkowicie, one mi nie spadną. Nie wiem jak na dupci leży, pewnie dobrze leży. Kupuję sobie leginsy do pracy, bo jakoś wygodniej mi w leginsach, ale lato się zbliża, to teraz trzeba spodenki szukać, żeby się nie spocić. I oczywiście drugie leginsy niebieskie z U S A Pro. Jakoś, nie wiem jak się to czyta, ale bardzo ładny kolor, tylko mm, właśnie nie lubię takiego kroju, gdzie nie ma tu takiego zaokrąglenia czy coś, bo trochę wygląda to jak pampers, dopóki ich nie ułożycie ładnie. I odkryłam to, że w tych leginsach rozmiarówka, czekajcie, szukam, bo ja to wyciągnęłam z prania, ja się patrzę, a na nogawce jest metka. Dla mnie to jest jakaś nowość. Właśnie trzydzieści sześć rozmiar, bardzo ładne, piękny kolor. Tu polowałam z Pretty Little Thing, dziwna jest ta nazwa, taki zestaw, zestaw, no bluzkę.
<coughs> Czemu te rzeczy tak ładnie pachną? To kadzidłami jakimś orientalny zapach. Byłam już tym na rowerze i zarąbiste. Czuję się jak kolarz, prawdziwy kolarz i jeżdżę. Chociaż mnie to trochę to splaszcza, bo to jest rozmiar trzydzieści dwa chyba. Ale zarąbiste. Tutaj macie tak. Ten zamek, jeżeli ktoś zastanawiał się, dlaczego na przykład rozsuwa mu się, po prostu trzeba zablokować ten zamek, w dół go dać, bo jak będzie tak, to on cały czas będzie jeździć. Akurat w tym tutaj nie ma możliwości. O, do góry jest, jak to zjeżdża. Ale jak sobie zablokujecie, to macie. O, od razu Wam przymierzę to do leginsów, żeby dodać szybkości. O rany. Jestem tak spocona. Spocona jak świnia. O. Widzicie to? Leginsy. Widzicie to? Jaka deska? Z przodu deska, z tyłu deska. Tył. Mam czarne majtki, więc mam nadzieję, że mnie nie prześwitują. Piękny kolor. Mam nadzieję, że Wy też lubicie takie kolory jasne. Guma mocna. Trzyma się wszystko. Aż, aż brzuszek mi się zrobił. Dużo rzeczy mam z Sinsaya. W lumpie znalazłam, ale jeżeli są w lumpie, to znaczy i patrząc na nie, to są w idealnym stanie. Więc czemu by nie wziąć? Już miałam z lumpa sukienkę trzy lata, chyba cztery. Czekajcie. Byłam w średniej, chyba z pięć lat mam, miałam sukienkę, bo ją sprzedałam na Vinted, już, już nie będę chodziła. I pani akurat wystawiałam sukienki, w których nie chodzę, to pani u mnie zestaw zrobiła, pięć rzeczy kupiła. Niech pieszy, niech nosi. No, Sinsaya spodnie X X S. Ale czadowe są. Czadowe, szerokie nogawki do klapeczek, bo ostatnio była promocja, nie wiem, to jest, promocja jest bez sensu, w C C C, gdzie było, że jak kupisz dwie pary butów, nieważne jaka cena, to drugie tańsze będziesz mieć na kartę podarunkową, czyli kupiłam buty. Jedne sto pięćdziesiąt złotych, klapki, drugie dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak. No stuwa, zaokrąglimy do stówy. I pani mi dała kartę podarunkową do Motivo za sto złotych. Ale jednak zwrócę te za sto pięćdziesiąt, bo wolę jednak skórzane. Nie, zwrócę za sto złotych, bo wolę skórzane. A te zwykłe takie klapeczki ja wam. Mówiąc klapeczki, miałam na myśli takie.
A skórzane, one kosztowały sto złotych, a skórzane kosztują sto czterdzieści i myślałam o beżowych, a te są takie pudrowy róż. I żałuję, że nie kupiłam ich w Galerii Kazimierz, bo były, ale yy, myślałam, że nie znajdę drugiej pary, więc przyjechałam do domu, powiedziałam mojemu chłopowi, a on nic nie wybrał sobie, nic mu nie podobało się. I drugie klapeczki to są z Lasockiego, takie. Miałam farta, że był jeden rozmiar, mój konkretnie, bo czarne wyprzedało się w krakowskiej. A wiecie, krakowska to, to, to tam wszystko mogłoby się sprzedać od razu. Tyle tam ludzi jest. I na Vinted znalazłam takie za pięćdziesiąt złotych, ale stwierdziłam, nowe będą lepsze. Jeszcze ich nie założyłam. Tak sobie pomyślałam, że założę te klapeczki do tych spodni. Będę miała pudełko do wysyłki na Vinted, bo nie mam w co pakować. Dam Wam patent. Jeżeli nie macie kartonów, idziecie na śmietnik do kontenera z papierem i szukacie kartonów w całości, bez tłustych plam, bez niczego. Idealnie się sprawdza do wysyłek. Najwyżej spakujecie coś foliowego i później do kartonu. Ile ja kartonów znalazłam na śmietniku. Zaplątałam się w sznurku. Nie wiem, czy po co on tu w ogóle jest. Mam takie beżowe spodnie jednolite i różowe z Sinsaya, a beżowe nie wiem skąd są. Kieszenie też bym usunęła, bo tutaj przez materiał, który jest do, zrobiony z kieszeni, gdzie kieszeni nie ma, wiecie, rozumiecie o co chodzi, jeżeli szyjecie. I, i właśnie przez to tutaj źle się układa. Ściągnę skarpetę. Sprawdzę. No, długość okej. No, bo ja mam... Jestem niską osobą, dużo nie wymagam. <coughs> Dusi mnie. Patrzcie, co mam. Sweterek. Nie sądziłam, że takie rzeczy będą mnie cieszyć, ale zobaczycie, to też będziecie chcieli taki. Czemu to? Co ja na tym położyłam, że tak super pachnie? Patrzcie, sweterek zasuwany w dwie strony. No zarąbiste. Spódnicę mam od siostry, która sobie kupiła w lumpie.
Pantera. Modna teraz. Ale trzeba zszyć tutaj szlufkę. Dla mnie żaden problem. Jak będę chciała ją ubrać, to wtedy ją przeszyję. Trochę, trochę taka miniuwa, trzydzieści sześć rozmiar, ale idealnie leży. Chyba idealna długość do, te, do, do mojego wzrostu. Mam sto sześćdziesiąt dwa, więc można szaleć na ulicy. Więc to fajnie. Założyłam czarny t-shirt, bo nie mam coś takiego, żeby mi pasowało. Jak widzicie, czuć ten jeans po wypraniu. Trzeba ją rozciągnąć dobrze. Kupiłam sobie t-shirty w H and M na dziale dziecięcym, bo była promocja trzy za dwa. Dwupaki. Czyli sześć koszulek kupujesz z aplikacją. Z aplikacją. Sześć koszulek kupujesz za siedemdziesiąt złotych i jeden t-shirt wychodzi trzynaście złotych. Nie, tak, nie tylko takie sobie kupiłam, bo jeszcze taki crop top, taki obcisły. No i co? Fajne. Do tego bucik i jazda. Kokardki. No, jak ją wyprałam, to dopiero zobaczyłam, że ona ma jakieś plamy. Jak ją złożyłam ładnie. Znalazłam taki fajny płyn do prania, do płukania. Dziurkę znalazłam z przodu i jakieś takie plamki na kieszonce, ale to jest do spania. Bawełna, więc można wygodnie iść spać. Bo teraz śpię w takim sztucznym zestawie panterki, więc staram się nie zakładać dwóch naraz, że bluzka i spodenki sztuczne, tylko zakładam na przykład spodenki, a bluzkę bawełnianą. No, każdy nosi to, co lubi. Nie ma co narzekać. Nie wiem, czy Wam właśnie pokazywałam tą sukienkę, ale ta sukienka to jest po prostu bomba. Tylko zrobię sobie kokardki, żeby Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Tum, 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 tum. Kupiłam ją rok temu. Właśnie zastanawiam się, czy ją pokazywałam, bo miałam tylko raz ją na chwilę założoną. I jest z H and M-u, trzydzieści sześć rozmiar. Kupiłam ją w lato, pod koniec lata. Może w tym roku ją założę. Ale jest naprawdę jest tak piękna, że szkoda, szkoda mi na przykład oddawać. Bo ja wiem, że to jest mój ulubiony kolor i ja może ją kiedyś założę.
Przyjdzie taki moment, że ktoś mnie gdzieś zaprosi na randkę, to pójdę. I zdradzę Wam patent na prostowanie ubrań. Jeżeli nie macie czasu wyprostowa-, wyprasować ubrań, to bierzecie sobie pojemniczek, gdzie macie spray, wlewacie tam, na przykład jak macie pojemnik taki, odtąd dotąd, wlewacie sobie tyle wody i na przykład tyle płynu do płukania, takiego, który super pachnie, i psikacie na te ubrania i one ci, ci się wyprostują. Tylko nie działa to na poliester. Na przykład na tą sukienkę sobie wzięłam tak mniej więcej, żeby prze-, y, popsikać. No na pewno w, y, nie psikasz w jedno miejsce, tylko po całości i zszypujesz, to ci się wyprosuje, wyprasuje, wyprostuje. Tutaj sobie brałam ostatnio, bo y, do zdjęć chciałam wyprasować, więc popsikałam sobie. No ale że leży w szafie, to się pomyje na pewno. Piękna jest. No powiedzcie, że nie, to, to, to was znajdę. Znajdę was. Idealna długość. Tył prezentuje się tak. Gumeczka, która się rozciąga. Tutaj sobie robisz kokardki, jakie chcesz. Długość wyznaczasz, jaką chcesz. <coughs> Dusi mnie. Chyba że możemy sobie zrobić tak, że sobie schowasz to tutaj. Albo na, w ten sposób. Boże, dusi mnie, zaraz umrę. <coughs> Ostatnio pani do mnie tak, pani przyszła i ja ją zaczęłam kasować i ona <clears throat> tak z mordą na mnie i kaszlała na mnie cały czas, a co miała mi powiedzieć? Stara, starsza pani. Zrobicie sobie tak. No i widzicie to. Też spoko wygląda. Ale tył wygląda tak. Te, te, te trzeba by było sobie schować albo obciąć, ale później już trzeba by było doszyć, jeżeli byście chcieli dwie kokardki. To też super wygląda. Dlatego lubię czerwony. Patrzcie. Zwróćcie uwagę na to, jak sobie nogi opaliłam. A dopiero jest trzeci, drugi maja, trzeci maja, trzeci. Z tego zestawu jestem naprawdę zadowolona. Widzicie to? Tylko minusem jest to, bo ja byłam przekonana, że to jest bawełna, wiskoza, ale wiecie, człowiek się łudził. A to jest poliester, sto procent poliester. Ale eseczka piękna, ładna. <laughs> Czego chcieć więcej? I spodeneczki do tego, do tego zestawu. Trochę jak więzień. Ale spodenki są super. Spodenki nie mają metki z żadnej strony i musisz zobaczyć. Jeżeli przód jest krótszy, to bierzesz na przód. Bo tutaj kiedyś na odwrót założyłam, że tył na przód. Ale się zorientowałam, bo mi materiał się zebrał. Trochę będę wyglądała jak dziewczynka. No co?
Chciałam sobie taką uszyć bluzkę, a widzicie, znalazłam. Kokardek też nie umiem zrobić. <laughs> I co? No fajne. Śmieszne jest to z tymi ramionami. No normalnie jak dziewczynka taka. Tutaj na pewno stanik trzeba założyć, bo jak się schylisz, to nie jedno może ci wylecieć. I ostatnie takie rzeczy to są spodenki i zestaw z Sinsaya. Jest to, czekajcie, czekajcie. Strasznie mi się nie podobają te spodnie. Gumka mi się nie podoba. Jakoś... A, to jest M K. Teraz już wiem. Rozmiar M i bawełna sto procent. Dlatego one na mnie tak nie leżą. I do tego jest koszula. Koszula super, leży. Chodzę w niej. Ale dołu <laughs> nie założyłam. Może siostrze dam, może będzie chodziła. Widzicie to? Normalnie. Nie chcę mi się tego guzika zapinać. Zazwyczaj chodzę podwiniętą tą koszulą, bo fajnie to wygląda. Ale portki? Normalnie tak bym mogła chodzić. Czemu to jest tak wielkie? Czekajcie, rozumiem. No góra też, ale góra już lepiej wygląda. Kołnierzyk się zrobi. I co? Widzicie mnie taką na ulicy, co myślicie, że za dużo ubrania sobie kupiłam. <laughs> Mam czarne majtki, to już na pewno widać. Bo przed chwilą poszłam sprawdzić w niebieskich, czy jak się wypiłam do lustra, to też było widać. <coughs> Tył. Bluzką z koszulą to możecie sobie nawet tutaj zwinąć, będzie super. Ale ten... No nie mogę przeżyć tych spodni. Chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie i zapraszam Was do następnego odcinka. Mam nadzieję, że będę nagrywała regularnie i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w następnym.